Otaczający nas świat sprawia, iż na co dzień zmagamy się z trudnościami życia zawodowego i prywatnego. Komornik puka do naszych drzwi, mąż grozi rozwodem, pracodawca wręczył nam wypowiedzenie, a także nie wiemy, jak zabezpieczyć nasz majątek w przyszłości. Odnalezienie się w gąszczu przepisów sprawia nam wiele trudności. Dlatego Powiat Zgierski, wychodząc naprzeciw potrzebom mieszkańców, wspólnie z organizacjami pozarządowymi realizuje edukację prawną. Dziś naszą grupą docelową są seniorzy, gdzie omawiamy zagadnienia z zakresu prawa spadkowego i problemu uzależnień.
W tym roku zostałam poproszona o temat y, y, prawnych aspektów choroby alkoholowej y, w domu seniora. Wszystkie zasadnicze tematy, które my rozmawiamy dla osób w wieku powiedzmy młodym czy w wieku czterdzieści plus, także dotyczy seniorów. Często zdarzają się osoby, które zgłaszają się z prawem spadkowym i właśnie dlatego dzisiaj zdecydowałam się przeprowadzić z, pani, z Państwem te zajęcia i popowiadać różne rzeczy.
Przypominamy o możliwości korzystania z nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego i nieodpłatnej mediacji w punktach na terenie powiatu zgierskiego: w Zgierzu, Ozorkowie, Głownie, Aleksandrowie Łódzkim i Strykowie. Konsultacje umawiane są telefonicznie pod numerem telefonu siedemset osiemdziesiąt pięć zero pięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt trzy.